Ej, gramy! <gasps> Zaczynamy, udało się. Udało się. Kurde, bez kitu jesteśmy w Champion Seleccie, jak w LoLu normalnie. Aha, bo teraz ja będę mógł wybierać. O, to jest szybkie, ja biorę to. Potwierdź. Emocje są. Nawet nie oglądałem tego, jak inni grają, bo to jest ogólnie na jakichś mistrzostwach w ogóle, z tego co widziałem. Prasa, kto leci, ja mogę prasować, bo ja nie będę umiał turem usługiwać na myszce. Ej, czekaj, ja chyba nie będę zbierał. Tylko w której jestem drużynie? W czerwonej? Tylko brakuje nam koszącego. Ej, ja mogę być koszący. Czekaj, pojawił się zrzut. Co to jest za zrzut w ogóle? Belka spadła, tak. <laughs> Co można? No wszystko można sprzedawać. W tej grze nawet siebie można sprzedać. Ej, dobra, ominąłem, nie robimy tak. Czekaj. <laughs> Nie, no, żartuję, nie można siebie sprzedać. Podnoszę. Ej, header, nie mogę podnieść headera. A, bo to trzeba wyłączyć. Co sprzedaje? Nie, to trzeba, tam jest taka przyczepa przyładunkowa i trzeba na nią wysypać ogólnie. Do kombajnu się tego nie podczepię, gdzie? Bo tam ci w ogóle nie jeżdżą. Ty mogę pracownika zatrudnić? My sprzedajemy w ogóle, a tam co to jest w ogóle? Tam... Ej, kurde, pełny... Ej, ty widzisz? To jest niszczenie włączone, a w ogóle przyczepa jest na środku mapy. A czemu w ogóle, co oni zrobili w ogóle? Włączyli niszczenie, a przyczepę postawili na środku pola, żeby trzeba było podeptać. To jest przecież idiotyczne. A ja to zrobię jak prawdziwy, będziemy robili roleplay. Teraz biegniemy sobie <laughs> i bierzemy drugi kombajn. Ty, ja może komuś zapieprzyłem kombajn. No jak zablokowany? A dobra, faktycznie. Ej, bez kitu, ja nie mogę tego odczepić. Jak ja mam to w ogóle wysypać? Ej, to jest bez sensu. A ten może. Ej, ziomek. Ej, mordo. Czekaj, jest tu jakiś czat? No jak mogę napisać do niego? Muszę pognieść serio kombajnem, ale to w ogóle trzeba ten, bo jest taka narzuta ogólnie na tej przyczepie i ją się powinno... A mogę ją ręcznie jakoś zdjąć? Ja nie wiem, czy w ogóle wysypać, chyba że ona się sama zdejmie w końcu to farming simulator. Ej, czemu nie mogę wsiąść do niego? Ej, zepsuło się coś. Ej, nie mogę wsiąść do niego teraz. Może od tej strony. O, a bo to trzeba od odpowiedniej strony teraz podejść. Bez kitu, jak oni to zrobili teraz. A jak się... O, dobra, o się teraz ten. Dobra, kurwa, gnieciemy, to bez sensu, ale kij w to. <laughs> A jak się ta narzuta nie podniesie, teraz co zrobimy? No jak No wiem, że trzeba podpiąć, ale do kombajnu przecież... On w ogóle zaczep ma? No co ja mam teraz zrobić? Nie mogę wysypać, do tamtego też nie mogę, chyba że mogę wsiąść tylko od drugiej strony. Pojawił się super zrzut. Kurwa, jakie zrzuty w ogóle? Drabinka jest z tej strony. Nie, nie mogę wsiąść w ogóle do niego. No gdzie ręcznie to trzeba było, potrzebna by była modyfikacja, żeby to odpiąć ręcznie. Kurde. Jak Q. O. Dobra, jednak mogę, jestem głupi. <laughs> Bo są inne chudy w ogóle. Co jest? W ogóle biegu nie mogę włączyć? Ale on wolno jedzie, co jest? Albo to się biegi ręczne są ustawione. Dobra, i teraz klikamy N. Dobra, pamiętam. O, dobra. Odpaliłem wysypywanie i lecimy teraz dalej. No bądź co bądź wygraliśmy, to tam ci w ogóle nic belek nie zrobili. Oni w ogóle zaczęli grać? Chyba nie. Ej, co jest w ogóle? Wysypywanie, to mogłem wysypać w ogóle gdziekolwiek. Bo kiedyś trzeba było kliknąć Ctrl. Wygraliśmy. Victory! Yeah! Pewnie 5 minut straconego czasu z mojego nędznego życia. Zebrane zrzuty, ale jakie są zrzuty w ogóle tutaj? O co tutaj chodzi?